Cześć! W tym krótkim nagraniu chciałbym opowiedzieć Ci o tym, w jaki sposób poruszać się po portalu Więcej niż Matura, czy też po konkretnym jednym kursie Więcej niż Matura, który stanowi swoisty pokój nauki, w ramach którego znajdziesz różne aplikacje, które po prostu pozwolą Ci efektywnie przygotowywać się do matury. Przede wszystkim podstawowym elementem każdego naszego pokoju nauki na Więcej niż Matura jest kurs. Kurs, w ramach którego znajdziesz gotowe do realizacji lekcje, które tworzą spójny plan nauki, który od początku do końca przygotuje Cię po prostu do matury. W ramach kursu znajdziesz monitor realizacji Twojego kursu, który włączy Ci się na etapie, w którym będziesz już mieć ustawiony plan nauki, jak i tablicę z wszystkimi pytaniami i odpowiedziami, które w ramach tego pokoju nauki się wydarzają, dlatego że no cóż, jest to element, jakby nie patrzeć, społecznościowo-edukacyjny i tutaj zarówno Twoje pytania, jak i pytania innych osób, czy naszych korepetytorów, nauczycieli będą po prostu tutaj obecne. Jeśli chodzi o lekcje, no to po wejściu do lekcji masz po lewej stronie nawigację od wstępu, w ramach którego krótko podsumowujemy kluczowe informacje na temat tego, dlaczego ta lekcja jest ważna, jaki jest jej priorytet dla matury i jakie po prostu zagadnienia ona porusza, poprzez odtwórkę, gdzie pracujemy z pytaniami otwartymi z wcześniejszych lekcji, po to, żeby sobie tą wiedzę kluczową, teoretyczną usystematyzować. Dalej nowa wiedza teoretyczna, w ramach której mamy po prostu prezentację teoretyczną, w której znajdziesz bardzo wiele informacji, schematów, tabel, rysunków, grafik, map myśli, tipów egzaminacyjnych i innych, innych informacji, które w stu procentach zastąpią Ci tradycyjne podręczniki. Tutaj też ważny element jest taki, żeby też uświadomić, że jakby no nasze kursy tak naprawdę są kolejnym podręcznikiem na rynku, tak jak są podręczniki innych wydawnictw, tak nasz podręcznik, on jest w pełni jakby holistyczny, realizuje stuprocentowo zakres podstawy programowej. Co ważne, na kursach Więcej niż Matura mamy również wbudowane korepetycje, więc przy okazji tych poszczególnych modułów treści możesz zapoznać się z komentarzami i pytaniami, jakie uczniowie mieli wcześniej, którzy uczyli się po prostu do matury. No i co ciekawe, na całym na przykład portalu Więcej niż Matura z biologii i z chemii w ciągu ostatnich lat uczniowie zadali ponad trzydzieści parę tysięcy pytań. Te pytania są osadzone w konkretnych miejscach, więc jeśli akurat coś będzie rodziło Twoją wątpliwość, to prawdopodobnie na wiele pytań już znajdziesz czekające tam odpowiedzi, a jeśli nie, no to wtedy zadasz je, a my po prostu pomożemy. Zawsze w prawym dolnym rogu będzie dla Ciebie czekał asystent A I, którym możesz po prostu rozmawiać i tutaj zadać mu pytanie. On jest dostępny z każdego miejsca platformy i też po prostu będzie w stanie pomóc Ci nawigować, znaleźć coś na platformie, tworząc odpowiedni link, dzięki czemu po prostu będziesz w stanie bardzo szybko zlokalizować coś, co Ciebie interesuje.
Idąc dalej, od piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest dostępna moduł repetytorium, który na biologii i chemii jest obecny, a niedługo również na innych kursach. W ramach tego modułu repetytorium mamy mapy myśli do każdej jednej lekcji, albo nawet po kilka map myśli podsumowujących zagadnienia z każdej jednej lekcji. Następnie mamy kluczowe zagadnienia z tej lekcji, kluczowe definicje, jak i tabele, schematy, czy tutaj widoczne tipy egzaminacyjne. Repetytorium, ono jest po prostu alternatywą do każdego innego repetytorium. To repetytorium oczywiście jest zintegrowane z platformą, tak więc wszystkie te materiały, które tutaj są w repetytorium, one wcześniej w lekcji teoretycznej albo w lekcji odtwórkowo-zadaniowej na jakimś etapie się pojawiało. To repetytorium jest tylko formą powtórzenia, usystematyzowania i tak naprawdę ułatwienia Tobie nauki na tym, powiedzmy, końcowym etapie, w którym chcemy już sobie wszystko szybko podsumować, systematyzować i sprawdzać, co tak naprawdę pamiętamy, a co nie. Idąc dalej, poza kursem, który zastępuje podręcznik, repetytorium, które po prostu jakby jest częścią tego podręcznika, mamy bazę zadań, która jest całkowicie osobną aplikacją właśnie do rozwiązywania zadań maturalnych. W bazie zadań znajdziesz swoje plany nauki, znajdziesz swoje statystyki rozwiązywania zadań, które dokładnie pokażą Ci, ile zadań masz rozwiązanych, ile jeszcze Ci zostało do rozwiązania oraz z jakich przedmiotów, jakich działów idzie Ci najgorzej. Będziesz w stanie sobie odfiltrować zadania po konkretnym wskaźniku, po konkretnym arkuszu i rozwiązać arkuszami na przykład zadania. Rozwiązać zadania i odfiltrować je po lekcji konkretnej, albo nawet sobie wpisać zadania, które na przykład dotyczą konkretnie błona komórkowa i dzięki temu z całej bazy te zadania, w których w jakiś sposób ta fraza się pojawia albo dotyczy to tego zadanie, będziesz w stanie je wyselekcjonować i sobie po prostu dodatkowo rozwiązać. Samo filtrowanie jest bardzo ważnym aspektem nauki, po prostu pomaga zaoszczędzić dużo czasu, powoduje, że praca z zadaniami i arkuszami maturalnymi jest bardzo wygodna i szczerze do tego zachęcamy. Co ważne, w bazie zadań mamy trzy tryby rozwiązywania zadań. Rozwiąż samodzielnie, ze wskazówkami oraz zapoznaj się z wyjaśnieniem krok po kroku. Każdy z tych trybów ma swoje zastosowanie. Oczywiście rozwiązywanie samodzielne jest najważniejsze. Jak rozwiązujemy samodzielnie zadanie, to nam liczy się czas. Dajemy sobie ocenę, analizujemy ją pod kątem klucza, konsultujemy się z nauczycielami i w razie gdyby jeszcze były jakieś problemy, wątpliwości, to możemy po prostu włączyć ten tryb pokaż wyjaśnienia i wtedy krok po kroku przeanalizować całe wyjaśnienie, włącznie z wszystkimi przypiętymi do niego dodatkowymi informacjami. Jeśli chodzi o Więcej niż Matura, no to tych informacji na temat tego, jak poruszać się po portalu, jak się uczyć, wbrew pozorom jest całkiem sporo. Wynika to z tego, że tak naprawdę to jest wiele aplikacji w jednej. To jest z jednej strony aplikacja z kursem teoretycznym, z drugiej strony z kursem zadaniowym, zadaniowo-maturalnym. Następnie to jest aplikacja repetytorium, to jest też aplikacja bazy zadań.
To jest też również aplikacja do robienia odtwórek. I teraz, jako że jesteś w swoich, w swoich etapie swoich pierwszych kroków Więcej niż Matura, jako że no, oglądasz ten onboarding, zachęcam Cię przede wszystkim do tego, żeby zrealizować wstęp do kursu. Dlaczego? Dlatego, że we wstępie do kursu są trzy ważne elementy. Pier-, przede wszystkim w lekcji wstęp do kursu znajdziesz pełen taki bardziej szczegółowy instruktaż, tutorial platformy, w ramach którego dowiesz się właśnie, jak z niej korzystać, jak planować naukę, jak w ogóle zbudować taki dobry plan nauki, już nie tylko z naszymi narzędziami, ale ogólnie po prostu jak ten, jakie kryteria ten plan powinien spełniać. Dalej mamy całe nagranie, które podsumowuje wszystkie czynniki pozytywnie wpływające na wynik maturalny albo takie, które wpływają na niego negatywnie. Tłumaczymy też, jak korzystać z budowanych korepetycji, jak korzystać z asystenta A I w formie takich, powiedzmy, bardziej szczegółowych tutoriali, instruktaży. Warto to realizować, dlatego że no, najczęściej mm, przyczyną niezadowolenia z jakichś, z jakichś aspektów naszej platformy jest to, że nie wiemy, jak coś zrobić, nie wiemy, jak coś znaleźć, a nie wiemy dlatego, że po prostu właśnie pominęliśmy ten początkowy tutorial. Dalej we wstępie znajdziesz wiele ważne lekcje. Pierwsza mówi o tym, jak się uczyć efektywnie, a drugi, druga mówi o tym, jak pracować z zadaniami maturalnymi. To są takie lekcje, które będą dla Ciebie bardzo ważnym elementem, który pomoże Ci uniknąć właśnie sześciu najważniejszych błędów, które musimy uniknąć przy nauce, pozwoli wypracować efektywne nawyki edukacyjne, one też są wskazane, jakie to są, od planowania poprzez systematyzację wiedzy, aż poprzez taki pełen opis naszego, naszej metodyki nauczania, w której tłumaczymy, dlaczego kursy są skonstruowane tak, a nie inaczej, dlaczego są konkretne typy lekcji, dlaczego różne przedmioty, na przykład matematyka i biologia, różnią się tymi typami lekcji. Te wszystkie rzeczy tutaj znajdziesz i zachęcamy Cię do tego, żeby się z nimi zapoznać, dlatego że znowu dzięki temu zrozumiesz lepiej to, co robisz. A jak będziesz to rozumieć, to będziesz mieć większą motywację do tego, żeby rzeczywiście skorzystać z tych narzędzi, a wierz mi, że one bardzo, bardzo dobrze działają. To też pokazują wyniki osób, które w stu procentach zrealizowały, zrealizowały kursy, kursy Więcej niż Matura. W tej ostatniej lekcji z zadaniami maturalnymi znajdziesz takie pełne wytłumaczenie, jak my podchodzimy w ogóle do pracy z zadaniami, w jaki sposób my tworzymy nasze autorskie zadania, tak zwane zadania adaptowane, jakie typy zadań maturalnych w ogóle są na maturze i w ogóle w przygotowaniach do matury, jak się w tym wszystkim odnaleźć. Jest to bardzo ważny element, dlatego że bardzo często spotykamy się z takimi sytuacjami, gdzie ktoś bardzo dużo zadań rozwiązywał, ale nie takich jak trzeba i tak naprawdę to przygotowanie do matury po prostu nie było takie dobre, jak być mogło. Tutaj też w tej prezentacji znajdziesz pełen opis tego, w jaki sposób korzystać z naszej aplikacji bazy zadań, dlatego że ta baza zadań stanowi no, jeden z kluczowych elementów portalu i dobre opanowanie jej wykorzystywania jest bardzo ważnym elementem, który jest w stanie przybliżyć Cię do realizacji Twoich maturalnych marzeń.
W tym miejscu chciałbym się z Wami podzielić jedną informacją, mianowicie od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku dostępna jest aplikacja mobilna Więcej niż Matura. To oznacza, że cały portal, cała zawartość, wszystkie pokoje nauki, przedmioty są dostępne w formie aplikacji mobilnej, która w pełni się synchronizuje bezpośrednio po prostu z tą wersją przeglądarkową. I spójrzmy sobie, jak to wygląda. Mamy normalnie kurs, tak jak w każdym innym miejscu. Mamy repetytorium, gdzie wszystkie te ilustracje, schematy, tabele są dostępne, tak jak tutaj widzicie. Mamy oczywiście bazę zadań, w której też wygodnie się korzysta i można sobie tutaj spokojnie, spokojnie, spokojnie przeklikać wszystkie różne elementy, wybrać tryb, zapoznać się z wyjaśnieniem krok po kroku w każdym zadaniu, jak i sobie spojrzeć na nasze plany nauki. I oczywiście w samym, w samym kursie mamy też wszystkie dyskusje, tak? Więc możecie na bieżąco sobie na aplikacji mobilnej właśnie czytać sobie dyskusje innych osób, odczytywać powiadomienia od nauczycieli, które do Was wpływają, czy bezpośrednio po prostu w lekcjach uczyć się kolejnego materiału teoretycznego, czy rozwiązywać zadania. Oczywiście cały portal jest tak zaprojektowany, żeby jedno z drugim fajnie współgrało, więc najlepiej korzystać i z tej wersji powiedzmy desktopowej, komputerowej, tabletowej i z telefonicznej, no bo w różnych miejscach, w różnych sytuacjach jedno albo drugie może być po prostu wygodniejsze. No niemniej bardzo się cieszymy, że już jest od września ta aplikacja dostępna. Może na koniec tylko dodam, że mamy zakładkę pomoc, więc jeśli jakkolwiek będziesz mieć problemy, czy z znalezieniem czegoś na platformie, czy jakieś problemy techniczne, czy po prostu będziesz chcieć skorzystać z, z konsultacji i po prostu ułożyć razem z nami Twój plan nauki do matury z konkretnego przedmiotu, to tutaj w zakładce pomoc znajdziesz to miejsce, w którym możesz o to poprosić i my chętnie pomożemy. Cóż, spokojnej nauki, efektywnej nauki i życzymy Ci wszystkiego dobrego. Cieszymy się, że z nami jesteś i postaramy się zrobić wszystko, żeby Ci pomóc zrealizować Twoje marzenia. Ucz się spokojnie, nie śpiesz się, zrób dobry plan i krok po kroku, dzień po dniu spróbuj nauczyć się, jak działa portal i po prostu posuwać swoją naukę naprzód. W razie, gdy się pojawiły jakiekolwiek problemy, jesteśmy tu dla Ciebie, pomożemy. Do usłyszenia.